Jak ci wstawię ocenę roczną, to jest jeszcze szansa ją poprawić. Przede wszystkim dotyczy to tych, którzy mają taką ocenę między jakąś a śmakąś. A zależy to oczywiście nie tylko od ucznia, ale i od nauczyciela. Ja zachęcam, żeby nauczyciele dawali szansę poprawiania się. Dajcie szansę uczniom udowodnić, że to, co było ich słabą stroną kiedyś, jest teraz podciągnięte. Naszym wspólnym celem jest to, żeby oni umieli, żeby osiągnęli swój sukces. I niech ten smak sukcesu przekłada się na dalszą motywację do lepszej pracy. Teraz do uczniów, którzy chcą się poprawiać, żebyście wiedzieli, że jest szansa na poprawę. W praktyce wygląda to tak, ja już mogę wystawiać oceny roczne, a jest początek czerwca. Wystawiam je, bo w mojej opinii już nic się nie zmieni. Ale jeżeli wykażesz chęć poprawy, to ja zrobię wszystko, żeby się z tobą spotkać, zobaczyć twoją pracę, sprawdzić. I ja tę ocenę roczną mogę jeszcze zmienić do pewnego momentu. I ja chętnie ją poprawię, bo mi też zależy na twoim sukcesie. Potem przychodzi moment, gdzie muszą być wystawione wszystkie oceny roczne. Niech to będzie około trzynastego czternastego czerwca. Oczywiście w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. I musimy mieć wszystkie oceny wystawione, bo wychowawcy przygotowują tak zwaną klasyfikację. I posiedzenie Rady Pedagogicznej, gdzie zamykamy klasyfikację, będzie za kilka dni, bo my te kilka dni potrzebujemy na pracę nad tym. I w tych dniach oceny powinny być już pewne, ale ja nadal dopuszczam możliwość poprawy niektórych osób w indywidualnych przypadkach. To może być naprawdę wąskie grono uczniów, albo w ogóle może nikogo nie dotyczyć. I mówię tu o uczniach, którzy mieli w ciągu roku szkolnego szczególne problemy z różnych powodów. Dajmy na to pożar mieszkania, śmierć bliskiej osoby, długotrwała choroba albo częste choroby. Nawet ucznia zagrożonego demoralizacją jestem w stanie uwzględnić w staraniach o poprawę oceny na ostatnią chwilę. Jeżeli mam czas, chęć i siłę, to będę dla ciebie pracował. Zmiana oceny blisko Rady Klasyfikacyjnej nie powinna być problemem, bo oceny są w dzienniku elektronicznym i wystarczy na nowo wydrukować klasyfikację. Mam nadzieję, że pomogłem. Teraz proszę mnie zaobserwować, podać mój film rodzicom, nauczycielom, koleżankom i kolegom. A był to odcinek szósty cyklu Brakuje do paska dwa tysiące dwadzieścia pięć pod tytułem Poprawa oceny na ostatnią chwilę. See you online, bye bye.